Relacja między wiarą a nauką od wielu stuleci budzi emocje, dyskusje i refleksje. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że te dwa światy są od siebie odległe, ponieważ posługują się innymi metodami poznawania rzeczywistości. Wiara opiera się na zaufaniu, objawieniu i duchowym doświadczeniu człowieka. Nauka natomiast korzysta z obserwacji, eksperymentów oraz logicznego wnioskowania. Jednak im głębiej przyglądamy się temu tematowi, tym wyraźniej widać, że oba podejścia mogą się nawzajem uzupełniać. W historii świata bywało różnie. Były okresy, w których rozwój wiedzy budził niepokój ludzi wierzących oraz takie, gdy osoby duchowne same stawały się pionierami odkryć. Wielu wybitnych naukowców to ludzie głęboko wierzący, którzy widzieli w badaniu świata sposób na lepsze poznanie Stwórcy. Ich podejście wynikało z przekonania, że skoro wszechświat został powołany do istnienia przez Boga, to musi być uporządkowany, racjonalny i możliwy do zrozumienia. Dlatego odkrywanie praw natury nie stanowiło zagrożenia dla wiary, lecz było formą zachwytu nad dziełem stworzenia. Współczesna technologia rozwija się w tempie, którego ludzkość wcześniej nie doświadczyła. Nowoczesna medycyna potrafi ratować życie na sposoby nieznane poprzednim pokoleniom. Sztuczna inteligencja, komputery kwantowe i inżynieria genetyczna otwierają drzwi do możliwości, które jeszcze niedawno wydawały się fantastyką. To naturalnie rodzi pytania, gdzie w tym wszystkim miejsce dla duchowości? Czy rozwój technologiczny oddala człowieka od Boga? Czy może pomaga mu lepiej zrozumieć sens istnienia? Z perspektywy wielu wspólnot religijnych nauka jest darem, który powinien służyć ludziom. Kluczowe jest jednak to, aby technologia nie stawała się bożkiem zastępującym moralność i odpowiedzialność. Wiara przypomina, że za każdą decyzją technologiczną stoi człowiek, który ma sumienie i wolną wolę. Wskazuje też, że postęp musi być połączony z troską o dobro drugiego człowieka, o środowisko i o przyszłe pokolenia. Biblia, choć powstała w czasach, gdy nauka nie miała dzisiejszego kształtu, przekazuje ważną myśl. Człowiek został powołany do tego, by czynić sobie ziemię poddaną, ale w sposób mądry i odpowiedzialny. Oznacza to, że rozwój wiedzy i technologii sam w sobie nie jest sprzeczny z wiarą. Przeciwnie, może być narzędziem dobra, jeśli jest używany z szacunkiem dla życia i stworzenia. Podsumowując, wiara i nauka nie muszą być wrogami. Mogą iść razem, jeśli człowiek potrafi zachować równowagę. Wiara nadaje sens i kierunek, a nauka daje narzędzia i możliwości. Gdy te dwa podejścia spotykają się w sercu człowieka, powstaje harmonijna wizja świata, w której duchowość i rozum wspólnie prowadzą do prawdy. Jeśli rozwój technologii jest złączony z mądrością i pokorą, może stać się wielkim błogosławieństwem, a nie zagrożeniem.